Jak bardzo prawdopodobne wydaje ci się, żeby Militech mógł pomóc z biochipem?
A dlaczego akurat Militech?
Ech, ktoś powiedział mi niedawno o ich tajnej technologii, która ponoć może mnie wyleczyć. To jakaś matryca neuralna. Wykorzystuje sztuczną inteligencję zza Blackwalla.
Jeśli komuś udało się rozgryźć tego rodzaju SI, to brzmi to podejrzanie obiecująco.
Czemu podejrzanie?
Jest, jak mówią w mediach. Wszystko, co pochodzi zza Blackwalla, jest potencjalnie niebezpieczne i skrajnie nieprzewidywalne. Z drugiej strony nie mam pojęcia, jakimi cudami technologii dysponują naukowcy z Militechu.
Myślisz, że warto spróbować?
Chyba tak. Im więcej masz opcji, tym lepiej.
Do zobaczenia.
Trzymaj się, Vi.
Come to Lizzie. Come at Lizzie. Home to Night City's hottest.
Zaufaj mi, kochanie.
Mogę?
Już to zrobiłeś.
Nie, kochanie, to nie kwestia ceny.
Nie ma nic gorszego.